Jednym z takich przykładów jest audiodeskrypcja albo napisy do filmów. Bo znów my możemy sprawdzić, czy napisy istnieją albo czy zostały dodane. Jeżeli wchodzimy na YouTube'a, widzimy tam napisy, ale nie sprawdzimy tekst, testem automatycznym, jakiej one są jakości. Czy one mają sens, czy tam nie zostały dodane jakieś dziwne rzeczy, albo czy w ogóle ta audiodeskrypcja ma, że tak powiem, ręce i nogi i da się tego słuchać. Niestety coraz więcej z nas żyjemy w świecie głośnym, często korzystamy z różnego rodzaju social mediów i z rzeczy, które są de facto udźwiękowione, jakieś filmiki na YouTubie, na, na Instagramie czy w jakichś innych miejscach, ale często oglądamy je po cichu i oczekujemy, że będzie tam tekst. I według badań Facebooka już osiemdziesiąt procent materiałów wideo w ogóle nie jest odsłuchiwanych z dźwiękiem, tylko ludzie często w pociągu, w poczekalni, w szkole korzystają z tych tekstów, które są załączone jako napisy do filmów. No i co? Czy to sprawdzimy automatem? Sprawdzimy, czy są, ale ciężko nam będzie zweryfikować jakość tego, co się w tych filmach pojawia, dlatego to niestety trzeba zrobić ręcznie.